Znajdujemy się w rzędzie maliny letniej Tulameen. Zobaczcie, jakie ma ładne przyrosty. Już też widać zaczątki pierwszych kwiatostanów. Już miejscami widać nawet kwiaty, które się już otworzyły i zaczynają kwitnąć. Już pszczółki zaczęły nam latać. Dzisiaj będziemy robić zabieg ALGAREN Twin jeden litr plus BOROGREEN jeden litr. Widać jeszcze efekty stresu. Noce są jeszcze zimne. Widać, rośliny reagują takim czerwonym przebarwieniem na liściach. Gdzieniegdzie można zaobserwować również objawy niedoborów magnezu lub żelaza. Jeśli Państwo mają takie niedobory, polecamy GREENMIX w dawce od pół do kilograma na hektar oraz możemy Państwo do, do, dodać do niego aminokwas roślinny GREIT V G w dawce jeden litr na hektar. Tu już widać zaczątek pierwszego owocu, pszczółka ładnie pracują. Pamiętajmy, żebyśmy wykonywali zabiegi po oblocie pszczół, żeby im nie przeszkadzać. Są naszymi sprzymierzeńcami i nam pomagają. Dbajmy o nie, bo bez nich nie będziemy mieli nic.